Cześć, witajcie na kanale. Od roku już jeżdżę na K T M siedemset dziewięćdziesiąt Adventure w wersji R i przyszedł czas na zmiany. Ale oczywiście nie zmienię tego motocykla, bo go po prostu uwielbiam. Czas na, przyszedł czas na zmianę opon. Do tej pory jeździłem na seryjnie montowanych w tym motocyklu oponach Metzeler Karoo trzy i uważam, że to naprawdę dobre opony na asfalt, w lekki teren, na szuter, ale jak się pojawia już śliska nawierzchnia, błotna nawierzchnia, to wtedy już te opony niekoniecznie dobrze trzymają. A apetyt rośnie w miarę jedzenia i oczekuję w tym momencie od opon terenowych czegoś więcej. W jednym z materiałów prosiłem Was o porady, jakie opony polecacie do tego typu motocykli. Sporo wiadomości dostałem, sporo komentarzy pod filmem. Ostatecznie podjąłem decyzję, że spróbuję opony Motoz Tractionator Adventure, które mam nadzieję, że właśnie w takim miękkim podłożu, błotnistym podłożu zapewnią mi dużo lepsze trzymanie motocykla i stabilność. Oczywiście sam tych opon nie wymienię. Warto, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, skorzystać z pomocy sąsiada, więc udam się do sąsiadów, bo tak się składa, że niedaleko siedziby Defendera jest warsztat motocyklowy, gruby warsztat, który prowadzą Krzysztof i Karol. I pojadę do nich, jestem z nimi umówiony, no i pomogą mi wymienić opony na nowe, także zapraszam na ten materiał. Siemano!
Siemanko.
Cześć!
Cześć. Cześć. Witamy w sąsiada.
Cześć! To jest Krzysztof i Karol. To są osoby, które zajmują się tutaj naprawą motocykli w grubym warsztacie. Panowie, powiedzcie coś o sobie, a ja się w międzyczasie rozbiorę.
Siemanko. Odbiorę. No cześć, no tak jak już wspomniał, witamy w Grubym Warsztacie, gdzie po prostu robimy wszystko, od prostej wymiany opon po generalne remonty silników. No jest to też miejsce z historią krakowską.
Był tutaj dawniej pierwszy salon Hondy w Krakowie. Ja, ja byłem głównym mechanikiem w serwisie. No i od tego momentu zacząłem przygodę z mechaniką motocyklową i potem założyliśmy warsztat razem z Krzyśkiem.
Dokładnie. I teraz jest grubo, jak to w Grubym Warsztacie.
To ja w takim razie dzisiaj poproszę Was o pomoc, bo mam opony do wymiany, motozy na przód i na tył.
Mhm.
No i potrzebuję pomocy specjalistów.
No to działamy.
No to nie, nie przedłużając, działamy.
Opony wymienione. Panowie, dzisiaj pokazaliście mi, że wymiana opony, z wymianą opony wiąże się cała masa różnych czynności i bez wiedzy, bez odpowiednich narzędzi to wcale nie jest taka prosta sprawa. Także e, no ja, no nie jest to rower, naprawdę.
Nie jest to rower.
Także dzięki wielkie za pomoc.
Nie ma, nie ma sprawy?
Dzięki.
I wiem, że jakby coś się działo z K T M-em, to wbijam do was i, i mi na pewno pomożecie. A wy, jeżeli chcecie, jeżeli macie problem z motocyklem albo potrzebujecie jakiejś porady, to zapraszam do chłopaków. Dzwońcie, umawiajcie się, na pewno pomogą.
Zapraszamy.
Zapraszamy.